Siema, ja jestem Burek, a to jest kolejny poradnik, w którym pokażę wam, jak dodać admina na serwerze Counter-Strike 1.6 HLDS. Wchodzimy w mój komputer, na dysk, który zainstalowanego mamy CS-a, później w folder, w którym mamy CS-a, do folderu z CS-em, później w CS Strike, następnie w Addons, AMX ModX, Config i tutaj mamy taki plik users. Otwieramy go najlepiej przez Notepad++. Zjeżdżamy na sam dół i tutaj mamy coś takiego. Wybieramy tą opcję tutaj, kopiujemy ją, kopiuj. Tutaj schodzimy na dół, dorabiamy jedną tą miejsce, wklejamy tutaj to, tutaj my name, to wpiszemy swoją nazwę. Ja napiszę Burek. Password, czyli hasło, to wpiszemy na przykład 1, 2, 3, 4. Tutaj jakie mają być flagi, czyli co może robić admin. I tutaj jeśli będzie dane A, to jak wpiszemy złe hasło, będzie nas wyrzucało z serwera. Teraz dajemy exit, zapisz, wstecz, wstecz, wstecz. Otwieramy nasz serwer Counter-Strike, start server. Czekamy, aż się nam włączy serwer. Zamykamy. Otwieramy Counter-Strike'a. I teraz wchodzimy na Find Server i na nasz serwer. Tutaj jest mój serwer. Ja go włączam. O, sorry, muszę zmienić nazwę. I jak będę chciał wejść na nazwie Burek, jak wejdę, będzie mi kickowało. A żeby wejść na serwer, musimy wpisać set i info, set info, odstęp, pw, odstęp, taki nawias, hasło i takie coś. I dajemy enter, zamykamy konsolę, wchodzimy i wchodzimy na nasz serwer.
I jesteśmy na naszym serwerze. Dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.